Hej, witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale z figurkami Funko Pop i nie tylko. Dziś wracamy do przeszłości, można powiedzieć, że do zamierzchłej przyszłości, czyli do pierwszego sezonu Gry o Tron. Tak, przez e, mam już tyle, od, tyle filmików na kanale, a jeszcze nie było Gry o Tron, mimo że mam z niej bardzo dużo figurek. No może nie aż bardzo, bardzo dużo, ale mam e, tą serię i zbieram ją praktycznie od początku, e, co widać po pierwszej serii, którą tutaj Wam przedstawię. E, pierwsza seria, proszę, oto pudełeczko, składała się z sześciu figurek. Ja mam pięć, nie wiem, gdzieś mam Daenerys i nie wiem, co się z nią stało, gdzieś ją upchnąłem w jakimś kartoniku i nie mogę jej znaleźć, także wybaczcie, nie będzie Daenerys w tym odcinku. Będzie pięć pozostałych figurek, a pierwszą z nich jest Tyrion Lannister. Na pudełeczku fajnie jest pokazany też herb danego, danej rodziny. Jest to Gra o Tron i edycja pierwsza, proszę bardzo. Tak prezentują się pudełka, to jest chyba dwa tysiące dwunasty rok zaczęła się Gra o Tron, jeżeli dobrze, dobrze widzę tutaj na, na pudełku. Tak, licencja jest z dwa tysiące dwunastego roku. A figurki pokażę Wam za chwilę wszystkie, jak się prezentują. Zobaczycie, jak bardzo te Funko były na początku proste. Zresztą to już pokazywałem w kilku filmach, ale mam nadzieję, że ten Wam się spodoba i że z chęcią wrócicie do tego serialu, bo jak dla mnie był to genialny serial. Gdy obejrzałem pierwszy... Oj, coś tam mi spadł. Gdy obejrzałem pierwszy odcinek, byłem zachwycony, zrobił na mnie niesamowite wrażenie. Zobaczyłem e, te postacie, te, tą historię, to wszystko, jak to było wykonane. No po prostu byłem, byłem zachwycony. A to jest e, gość, który towarzyszy nam od pierwszego do ostatniego odcinka, czyli Tyrion Lannister. No, jak dla mnie genialna postać, która przez ten cały serial przeszła no, no niesamowitą drogę. I jeśli chodzi o wizualność, i jeśli chodzi o to, co przeżył i co, co zrobił w swojej, w swojej historii. Tutaj no jak dla mnie ta przemiana jest tak, tak druga chyba po przemianie Waltera White, czyli Heisenberga z Breaking Bad. Ale no wróćmy do figurki. Proszę, zobaczcie sobie, jaka, jaka jest prosta ta figurka. To jest taka, taka prostota tych pierwszych popów, tym bardziej, że ten jeszcze jest tutaj po prostu karzełkiem, nie bójmy się tego, karłem, tego określenia.
Tak go się tam określa w serialu. Jest taki jeszcze młody, gładki, piękniś taki. No tutaj ta jego, ten jego strój. Proszę, zobaczcie sobie sami, jak on wygląda. O, dobra. Chyba kończy mi się bateria, będę musiał zrobić małą przerwę, także zostawię na chwilkę tego Tyriona, a za chwilę wrócę do Was ponownie. Ok, wracam i kontynuujemy naszą przygodę z Grą o Tron. E, jeszcze raz tutaj wrócę do tego, jak prosta jest ta figurka. Zobaczcie, ta fryzura praktycznie jest tutaj tylko e, w porównaniu do tych figurek, które w tej chwili są. Zresztą też będzie można porównać, e, jeżeli będziecie chcieli, pokażę Wam dalsze odcinki z figurkami z Gry o Tron, jak mocno zmieniły się te, te figurki, jeśli chodzi o wykonanie. Dobra, drugą figurką będzie Ned Stark, proszę. Tutaj też będziemy sobie może delikatnie e, przypominać, czy dana postać dotrwała do końca, czy nie. Tutaj wiemy już, że dotrwała. E, tutaj będzie mały spoiler, nie dotrwała. I zobaczcie też, jak fajnie tutaj Funko zachowało proporcje, że on rzeczywiście jest dużo mniejszy, e, że ta, e, ten tułów też jest taki, taki mniejszy, że, że o, po prostu widać, że on jest, że on jest karłem. O, proszę. E, jeszcze raz powtarzam, nie boję się tego określenia. Serial jest mocno kontrowersyjny, jest tam dużo, dużo kontrowersji, dużo golizny, seksu, przemocy, e, różnych określeń, także, także nie ma się co tutaj bać. A proszę, oto Ned Stark, czyli namiestnik. W jego tutaj jest oczywiście wilk, na jego pudełku jest tutaj wilk jako, jako godło danego rodu. Bardzo fajna figurka, bardzo mi się podoba. Na pierwszy rzut oka od razu można Seana Beana poznać, który, który wygląda tutaj na tak jak trochę jak z Władcy Pierścieni, ale tutaj pasował genialnie do tej, do tej roli. Też bardzo prosta figurka, zobaczcie te rączki, nóżki. Nie ma tutaj jakichś wyszukanych póz. Zresztą za chwilkę też e, pokażę Wam. O, tutaj jest ta jego przypinka. E, tutaj z tyłu zebrane włoski. No mówię, e, bardzo prosta figurka, a jednocześnie mająca swój urok. Ja jestem, jestem też zwolennikiem tych starszych serii, że one miały taki swój początkowy urok. W tej chwili troszkę zbyt bardzo w niektórych momentach Funko idzie w kierunku, że te figurki wyglądają jak figurki jakiejś tam, a nie jako Funko, jako popy.
E, tak, dobra, jeszcze raz bardzo ładnie oddany, fajnie tu zrobiony, takie te podkrążone, zmęczone oczy, fryzurka, zbroja, no e, bardzo ładnie wykonana figurka. Dobra, trzecią figurką, którą e, Wam pokażę, e, będzie tutaj, o może takiej kolejności, jakie zrobiły na mnie wrażenie. Dobrze, będzie Khal Drogo, proszę. O, Khal Drogo, no fantastyczna też postać, bardzo fajnie pokazana w serialu, a tutaj jak jeśli chodzi o Funko, bardzo bogato zrobiona, bardzo dużo różnych e, takich złoceń, ten charakterystyczny taki sierpowaty miecz z tyłu, e, ten kucyk zapleciony, e, ta bródka też zapleciona, także jak na Funko z tamtego okresu bardzo dużo szczegółów. E, tutaj ta blizna na oku, takie te podmalowane, można powiedzieć, powieki, e, tatuaże czy te malunki tutaj na ramionach. No nie są one tam super ładnie wykonane, ale robią, robią wrażenie i przedstawiają bardzo ładnie tą postać. Proszę, o, zobaczcie sobie, wiele, wiele pań bardzo się podobała ta postać i w serialu, i aktor, który go grał także, także no też poszukiwana przez wielu figurka. No tutaj gdzieś tam widać dosyć mocno, jak to Funko robiło na początku. Jest dużo tych niedomalowań. Tutaj gdzieś mam też takie maźnięcie dodatkowe farbą. Chyba gdzieś był mocno niedomalowany. No to chyba jest tutaj za pomocą jakichś szablonów, że tak tutaj ta farbka zostaje. No nie wiem, jak to technologicznie jest zrobione, ale te pierwsze Funko miały bardzo, bardzo dużo takich niedoróbek, chociaż porównując je z podróbkami, które są jeszcze gorzej wykonane, to, to jednak i tak, i tak jest to fajna figurka. I też jest tutaj, zobaczcie, jeszcze większy, bo on był taki potężny, jeszcze większy niż, niż Ned czy Tyrion. Także jest jeszcze wyższą figurką, proszę, o, takie ładne porównanie. Przeciąga nam się ten filmik, ale, ale cóż, e, nie ukrywam tego, że bardzo lubię ten serial, e, nie wspominając o ostatnim sezonie, e, i ta historia, która była w nim pokazana, jest po prostu genialnie przedstawiona przez twórców i przez H B O, a to gość, który na mnie zrobił też niesamowite wrażenie, jak poznaliśmy po raz pierwszy Białego Wędrowca, no zrobił niesamowite też wrażenie jako postać, która pojawiła się w serialu. Zobaczcie, jak fajnie jest też zrobiony. Z tyłu te Te włoski zaczesane, ta, ta taka sina skóra, taka lodowa, ta twarz, te oczy niebieskie, włócznia, no bardzo fajna figurka i bardzo ważna dla serialu. I została mi jeszcze jedna figurka, którą chciałem wam pokazać na koniec, bo mam do niej niesamowity sentyment. Uwielbiam tego gościa, nie wiem dlaczego, za ten jego taki, za ten jego humor, za to jego, nie wiem, czy ten no humor może nie do końca, za tą jego taką gburowatość, za to jaki jest i też ile przeżył i też dotrwał z nami do ostatniego sezonu, czyli The Hound, czyli Sandor Clegane, po naszemu Ogar. No, dla mnie fantastyczna rola, fantastycznie zrobiona postać z tym, z tym oparzeniem tutaj na twarzy, z tymi zaczesanymi resztkami włosów, żeby ukryć to oparzenie. Ta jego masywna postać, ta zbroja z tymi rękawicami, taki no kawał motherfucky i jak dla mnie jedna z najfajniejszych postaci, które pokazały się w serialu. Zresztą tych postaci jest całe multum i każda niesie ze sobą masę emocji i możemy znaleźć sobie naszego ulubieńca, co najmniej kilku tych naszych ulubieńców w tym serialu, więc, więc ustawmy ich tutaj wszystkich razem. No szkoda, że nie ma tej naszej kochanej Danki, bo, bo ona by nam tutaj też dodatkowo zrobiła robotę i mielibyśmy całą, całą tą serię, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, no w tym odmętach figurek, tej ilości figurek pop, które mam, gdzieś tam się zagubiła. Chyba ją mam, bo na pewno ją widziałem kiedyś, <laughs> ale, ale no, jak ją namierzę, wrzucę ją w następnym odcinku. Piszcie, czy wam się to podobało, czy z chęcią wróciliście do początków Gry o Tron, bo one są chyba najlepsze. Te pierwsze sezony były po prostu, no wciągały niesamowicie. Czekało się na następny sezon, zresztą to były czasy, kiedy ściągało się gdzieś tam z internetu te nowe, nowe odcinki. Czekało się na każdy nowy odcinek jak normalnie, nie wiem, na, na najlepszą, na najlepsze, najlepsze kino. I on, ta Gra o Tron zostaje w pamięci. Wiele osób zbierało te figurki. Ja mam ich dość dużo, chociaż w następnych pewnie odcinkach powiem wam, jakich się niestety pozbyłem, jakie sprzedałem, no i już ich nie mam. Może kiedyś uda mi się je zdobyć. Dobra, dziękuję wszystkim oglądającym, subskrybentom, widzom, którzy nie mają subskrypcji, zasubskrybujcie, naciśnijcie, będziecie dostawać powiadomienia, będziecie mogli sobie tam komentować, pisać, klikać i tak dalej. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Hej!